Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Dzisiaj mam dla was odcinek, o który nikt nie prosił, ale wszyscy na niego czekali. Opowiem wam o Mongolii w świecie Fallouta. Pomimo że jest to dla wielu z nas kraj egzotyczny, odcisnął on swoje piętno na świecie Fallouta, ponieważ w przeciwieństwie do wielu wydawać by się mogło bardziej znaczących na arenie międzynarodowej państw, mamy do niego kilka nawiązań. Jakich? Obejrzyjcie ten film, a się dowiecie. Miłego oglądania! Mongolia to istniejące przed Wielką Wojną państwo znajdujące się w środkowo-wschodniej Azji. Od północy graniczyło ze Związkiem Radzieckim, a na wschodzie, zachodzie i na południu z Chińską Republiką Ludową. W starożytności ziemię Mongolii zamieszkiwały koczownicze plemiona, w tym Hunowie, którzy swego czasu powędrowali na zachód. W starożytności przyczynili się do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. W 1206 roku Temudżyn został ogłoszony chanem wszystkich Mongołów, Czyngis-chanem. Stworzył on potęgę, która podbiła ogromne połacie Azji, dzisiejszą Rosję, Irak, Iran, Afganistan, a nawet część potężnego wydawać by się mogło Cesarstwa Chińskiego. Tym samym stworzył on wielkie imperium mongolskie. Jego wnuk Kubilaj przeniósł stolicę państwa do Chanbałyku, czyli dzisiejszego Pekinu. Przez ponad wiek w Chinach rządziła mongolska dynastia Yuan. Panowanie Mongołów zakończyło powstanie, które osadziło na cesarskim tronie dynastię Ming. Kilka lat później Mongolia podzieliła się na mniejsze państewka. Dynastia Yuan przetrwała na północy Chin, zwanych Mongolią Zewnętrzną. W XVII wieku opanowali ją Mandżurowie, którzy zdobyli władzę nad państwem środka i rządzili nim po sam jego kres. Mongołowie próbowali nawet dwa razy najechać Japonię. Miało to miejsce w 1274 i 1281 roku, kiedy to imperium rządzone przez Kubilaj Chana osiągnęło szczyt swojej potęgi. Za każdym razem zdarzał się cud. Dwa tajfuny zniszczyły floty inwazyjne. Nieliczni ocalali, którzy docierali do wysp japońskich, nie mieli jakichkolwiek szans. Ten fakt historyczny Japończycy uznali za dowód opieki bogów i obwołali go mianem boski wiatr, kamikadze. W średniowieczu wieloetniczna armia Imperium Mongolskiego wielokrotnie najeżdżała Europę. Watażkowie zakładali na Starym Kontynencie własne państwa. Do najważniejszych należała Złota Orda oraz Chanat Krymski. Jedną z nacji wchodzących w skład armii Imperium Mongolskiego stanowili Tatarzy. Nazwa ta dla Europejczyków przez długi okres była synonimem Mongołów, lecz utożsamianie tych grup ze sobą jest błędne. Wskutek rewolucji Xinhai z 1911 roku i niestabilnej sytuacji w państwie środka, Mongolia ogłosiła niepodległość od Republiki Chińskiej. W 1924 roku kraj przekształcono w Mongolską Republikę Ludową, komunistyczne państwo zależne od Związku Radzieckiego. W świecie rzeczywistym socjalistyczny mongolski reżim utracił władzę w 1992 roku wraz z upadkiem komunistycznego suwerena. Tyle słowem wstępu. Przejdźmy w końcu do świata Fallouta.
W nim Mongolia znajdowała się w chińskiej strefie wpływów. Nie wiemy, czy była państwem komunistycznym, czy jedną z ofiar ekspansji czerwonej zarazy. Jedno jest pewne, była ona areną walk podczas wojny chińsko-amerykańskiej. Po tym jak armia amerykańska wylądowała w Azji, jednostki zmechanizowane i piechota morska rozciągnęły wojska chińskie na całej długości frontu, przebiegającego przez pół kontynentu. Walki trwały zarówno na południu, jak i w Mongolii, gdzie miejsce miała tak zwana kampania w Gobi, wielka ofensywa sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Gobi to obszar podzielony pomiędzy Chiny a Mongolię, druga pod względem wielkości pustynia świata. Karabin snajperski DKS-501, który brał udział w operacji w specjalnych malowaniach, możemy znaleźć w Fallout New Vegas. Historia Mongolii była inspiracją do stworzenia Chanów, grupy bandytów, rabusiów i gwałcicieli, a konkretniej podboje oraz charakter organizacyjny imperium z czasów Wielkich Chanów. W dosyć stereotypowym wydaniu. O ile Chanowie z pierwszych odsłon są pospolitymi bandytami, to wielcy Chanowie z New Vegas najbardziej przypominają Mongołów. Ich namioty to jurty, elementy stroju, kult siły, tytuły. To kolejna kalka z historii. W anulowanym Fallout Extreme powojenna Mongolia powróciła do korzeni. Na jej terenach powstała frakcja Hunów inspirowana koczowniczymi ludami mongolskimi. Hunowie mieli pełnić rolę naszych przeciwników. Mongolia, tak jak i cały świat, zatrzymała się w retrofuturystycznym świecie przełomu lat 50. i 60. XX wieku. W kanonicznych grach na wzmianki o niej mogliśmy natrafić w Fallout, Fallout 2 oraz New Vegas. Całkiem możliwe, że ludność tego kraju przetrwała Wielką Wojnę i powróciła do dawnych zwyczajów. Trudne życie na stepie nie było jej obce. I to tyle, moi drodzy. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!